Witam, witam. Yy, mamy niedzielę. Pogoda, jak widać, nieciekawa. Jest to ostatni dzień mojego urlopu, także postanowiłem yy, spędzić go nad wodą. Yy, znalazłem duży dosyć zbiornik z dużą plażą, yy, no i dosyć daleko od domu. Yy, jakby to powiedzieć, yy, godzinę jazdy niedozwoloną prędkością i powinienem być na miejscu. Yy, odnośnie mojej sprawy, sprawy z klamerką, sprawy z, yy, z policją, przyszły yy, papiery z prokuratury. W połowie września będę miał sprawę w sądzie. Yy, mam postawiony zarzut yy, z paragrafu sto dziewięć c, czyli poszukiwanie zabytków yy, przy pomocy sprzętu elektronicznego bez stosownego pozwolenia. Jadę, także jeszcze do pół godziny i, i powinienem być na miejscu nad wodą. Także do zobaczenia i, no i tyle. No i witam, ja już nad wodą. Jak widać, jest kawałek plaży, jest kąpielisko. Także wbijam. Mam szeleczki Zbyniu. <laughs> Nie zapomniałem. Także wbijam do wody do pierwszego fajnego sygnału. Mam pierwszy sygnał. Woda mało przejrzysta. Mam pierwszy sygnał na złotówkę. No, strasznie twarde dno. Nie można podebrać. Jakiś muł chyba jest. O, proszę bardzo, jest, jest złotóweczka, jest gumeczka. Na szczęście pierwsza monetka jest. Po jakichś dziesięciu minutach jest kolejny sygnał.
I taki fancik już pokazuję. Sito, tylko sito rzucę. Takie coś. Więc lecimy dalej. No i po dłuższej chwili, po kilku, kilku kapslach, yy, zrywkach, w moim sicie ląduje sreberko. Sygnał siedemdziesiąt pięć. Chyba że to nie sreberko. Chyba że nie jest sreberko, jest dziewięć dwa pięć. Bo kapsel taki zardzewiały też potrafi dać równy sygnał siedemdziesiąt pięć. Także jest pierwsza biżuteria. Pogoda dzisiaj nieciekawa, będzie słabo z ostrością. Dobra, fajnie, fajnie, coś się dzieje. Także jeszcze dwadzieścia groszy wyszło. A tak planuję co godzinę zrobić pit stop i pokazać, co wykopałem. Także do następnego. No, pozbierałem trochę kapsli. Kolejny sygnał pięćdziesiąt dwa. Już powinien mieć sicie. A kolejna, kolejna złotóweczka dwa tysiące piętnaście. No dosłownie, dosłownie pół metra dalej. Sygnał sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt i mamy dwójeczkę. No widać trochę zaszła, także jest szansa, że, że nikt tu nie szukał. Fajnie. No to do następnego. Był ratownik, porozmawialiśmy chwilkę. Bardzo miły gość, pozdrawiam. Yy, no oczywiście życzył powodzenia. No i następny sygnał. Złotko to to nie jest, ale jest gitara. <laughs> No to gitara. Fajna zawieszka. Po przepolerowaniu będzie elegancka. Tyrym, ty, tym. <laughs> Dawno nie było krzyżyka, nie było bozi.
Przepraszam, nie patrzyłem w obiektyw. Jest srebrny krzyżyk. dziewięć dwa pięć. Gładziutki. No i mistrz. Super. O. Patrzcie, patrzcie, kto mnie odwiedził. <laughs> Normalnie nie spodziewałem się.
Jak ty z rana piszesz, że kłusujesz po naszych terenach, to wiesz.
Kontrola. Oh.
Halo, to kafeleczki?
No. Trafiłem krzyżyk srebrny i pierścioneczek srebrny.
Elegancko.
Hej, łukietek.
<laughs> Łokietek.
O. Także fajnie. Fajnie mi was widzieć. Dawno się nie widzieliśmy.
Oj, dawno, dawno.
No. Pierwszy pit stop.
No, no to trzymaj się, to buziaczki. No pa. A my tak mogłybyśmy jeszcze przez godzinę.
Wiem. Wiem, wiem, wiem. A na mnie wykrywacz czeka.
Cieplej się zrobiło teraz?
No, fajnie jest.
Gdzie to taki cieplejszy gdzieś za...
No ja z powrotem w wodzie. Po wizycie Detekto-duet. Porozmawialiśmy chwilkę. Fajnie było się spotkać po długim czasie. No jest sygnał po kilku kapslach. Złotówa dziewięć dwa. No, powoli się robi fajna pogoda. Widać chmurki. Chmurki się rozwiały. I kolejne dwa złote do kolekcji. I kolejna dwójeczka melduje się w sicie. No i znowu powtarza się sytuacja, taka jak kiedyś. Jest srebrny łańcuszek, ale wleciał mi pod, wleciał mi pod spód. Spróbuję go jakoś wydobyć.
Tak, jest. Jest. Bardzo malutki, delikatny, chyba na rękę. Albo na nogę. Fajnie. Jest trzecie sreberko dzisiaj. Także spoko. Tego jeszcze nigdy w życiu nie złowiłem. Jest zegarek złoty. I co najlepsze, że chodzi. I prawdopodobnie pokazuje punktualną godzinę. Za cztery pierwsza. Dość szybka, szybka potłuczona, ktoś musiał go już podeptać. No super. <laughs> Fajny fant. Nic. Lecimy dalej.
Nie, jeżeli to nagrasz, to nie wskakuję.
No i kolejny fancior. Sowa. Fajna zawieszka koło pomostu. Także robię pit stop. Zjem coś i wbijam z powrotem do wody.
Czekaj, wskakuję, ale nie nagrywaj.
Drugi śmieciowy pit stop. Tyle kapsli, zrywek. Nic, nic niestety nie wygrałem. <laughs> Muszę to wyrzucić, bo ciężko się chodzi całą kieszeń. Drobne i biżuterię pokażę na podsumowaniu. Także pojadłem, śmieci wyrzuciłem. No i wbijam dalej do wody. Jeszcze tak na dwie godzinki. Pierwszy sygnał. Jest piąteczka. Także fajnie, jest jeszcze obok jeden sygnał. Gdzieś był tutaj. A, tu jest. czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć. Będzie chyba dziesięć groszy. No i kolejny piątalek dwa tysiące dziesiąty. Z drugiej strony pomostu. Tam jeszcze wyszło dziesięć groszy, później pięćdziesiąt, złotówka. Także uff, na szczęście. Yy, dalej jest sygnał. Dalej jest sygnał. Spróbujmy. O proszę. Za szybcy by żyć, za młodzi by umierać. Może łańcuszek wyciągnę. I kolejna. I kolejna dwójeczka z głębokiej wody. No już myślałem, że, że goldzik. Wyszedł piękny medalik. Pamiątka pierwszej komunii świętej. Chociaż, chociaż on ma punce. Kurczę, jest gold. Normalnie jest gold. Chyba że srebro pozłacane. Nie no, mistrzostwo świata.
Chyba tak. Będzie srebro pozłacane. Ale piękny medalik. I praktycznie już miałem wychodzić. Pokręcę się jeszcze, poszukam łańcuszka i będę powoli kończył. No i zaczęło padać. Także kończę w samą porę. Kapsli jeszcze tyle. Trzeci pit stop, można powiedzieć. Monetek. Monetek trochę wyszło. Zegarek, łańcuszek. Trzy, w sumie cztery sreberka. Bo się okazuje, że medalik jest srebrny. Na tutaj jest punca dziewięć dwa pięć. Także srebro pozłacane. Niestety nie goldzik, chociaż piękny. Super. Także fajne fanciory. Fajnie pokopałem na koniec urlopu. Bardzo się cieszę. Także pozdrawiam Was. No i do, do następnego wypadu. Myślę na następny dopiero weekend. Także hejka. Trzymajcie się. Dzięki za łapki, dzięki za, za subskrypcję, za komentarze. Fajnie, że jesteście ze mną. No i do następnego.